E, moi drodzy, e, zadanie jest prosta i trudna zarazem. E, musimy zaproponować coś, co lubią wszystkie, ale także coś, co będzie niezwykłe.
To może frytki?
Ależ garçon, pommes frites, tego już nikt nie je.
Ja jem.
Ty tak, ale nikt inny. E, dlatego uderzymy w coś bardziej français.
A co monsieur myśli o uderzeniu w ślimaka?
No jeśli macanki, to najlepiej w kiblu.
Maślana? Takie komentarze nie przystoją takiemu kulturalnemu chłopcu jak ty.
To nie był komentarz, tylko fakt.
Przepraszam, ale muszę do toalety.
Ojej, e, e, ja też jakby za potrzebą. E, dzieci, przygotujcie naczynia.
Sponio luzinio, my tu z Dorką wszystko ogarniemy.
To co my mamy robić?
Jak to co? Obieraj ziemniory.
A ty?
Ja skoczę po więcej ziemniorów.
Czy pana, czy pan już wie, co ugotujemy?
Może frytki?
Mój kosmiczny plan jest perfekcyjny i dopięty na ostatni molekularny guzik. Dziś zaserwujemy prawdziwy majstersztyk. Przygotujemy borówkę imperialną.
Jak to borówkę? Chce pan każdemu uczniowi w szkole przygotować jedną borówkę?
Ależ skąd? To przekroczyłoby cały budżet waszego miasta. Moja borówka będzie tak nasycona smakiem i aromatem, że wystarczy jedna, by najedli się nią wszyscy.
Ale jak ją podzielimy na tyle części?
W jedyny sposób godny borówki imperialnej.
Wow!
Mały, leć na miasto i przynieś mi mój owoc. I niech moc będzie z tobą.
Tak jest, mistrzu!
Cebula, papryka, pomidor, ugóra, sos czosnkowy, sos ostry, sos inny.
Ależ pan przygotowany?
Buła.
Będziemy robić frytki?
Frytki będą jako dodatek.
Dodatek do czego?
Do kebab. Döner kebab. Łebciowe, drobiowe, cietko bardzo pyszne.
Czesio lubi kebaba!
Wow, ja też. A pani?
Żartujesz, Zajkowski? <laughs> Kebaby to ja pochłaniam w ilościach przemysłowych.
Lane to lasy.
A co się stało?
Nie ma mięso, nie wziąłem. Bok! Ani łebciowe, ani drobiowe. <laughs>
I co teraz?
Spokojnie, spokojnie, zaraz to rozkminimy. Czesio i Zajkowski, skoczycie na miasto i kupicie habaninę. Macie tu stówę i gońcie, no.
A pani?
A ja odgonię smutki pana Abdula.
Biegniemy, Zajkoś, nie ma czasu!